Witam. Z tej strony blyskacz dla Poker Strategy. Gramy tutaj seteczki. Jesteśmy ujebani porządnie. I już nas wyfiszowali. Wyfiszowali nas dziewiątki, które właśnie dzierżymy w dłoni na asy. I kurwa kutas trafił dziewiątkę. Oczywiście. Czyli tak, gramy N L sto, full tilt. Pieczara siedzi w pokoju obok. Stołów otworzyliśmy od kurwy, czyli wiele. Oraz nadal wyskakuje. Tu dostaliśmy tribeta od jakiegoś frajera na małym blindzie. Sprawdzamy small blind. No duży ma, czyli ładujemy mu forbet na pysk. Coś tam się kurwa zawiesza, więc się nie przejmujcie. Fold, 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 to oczywiste. Musicie nadążać, bo jestem szybkim graczem. Wyłączamy tu programik i lecimy z tym gównem. Dostaliśmy call od frajera. Cbetujemy, bo na tym flopie K H często pisze, to po prostu foldują. Tu też trafiliśmy króla i nam liduje za dwadzieścia trzy dolary. Myślę, że mam tu również A K, który mógł lub asy, czyli albo mamy flipa, <laughs> albo jesteśmy w piździe. No i tu widzimy, że kurwa ma asy, czy jesteśmy w piździe. No niestety udało mu się zestakować nas. Ale jak trafiliśmy króla, to chcieliśmy się zestakować i chuj. Fold, fold, fold. Tu mi zawieszki łapie. Asy rozpoczynamy. Dwie pary napiszę. Na razie usunę. Kolejeczek nie. No tu trafiliśmy losowego fulla. I kontynuujemy agresję, bo on sam nie zapłaci nam. No tutaj spoko flop pod król, asy, c-bet, fold, fold. Mamy jopki, czyli izolujemy limpera. Możemy nawet tutaj pięć dać, bo jak widzimy, ten gracz jest pasywny i dużo flopów będzie nam checkfoldował. Szuruburu robię stołami, jak widzicie.
I czekamy na akcję. A z trzy suited wczesny fold. No moglibyśmy nawet to otworzyć, ale mamy tutaj zawodnika, który często tribetuje. Tutaj widzimy statystykę tribet. No jednak nie chcemy. O, tu ciekawy spot. To myślę, że fold. Nie będę tłumaczył, bo za dużo. Musicie patrzeć, jak ja gram, bo ja dużo gadać nie będę i chuj. Jestem prawdziwym bicusiem. Tutaj myślę, że możemy call, gdyż możemy mieć draw color. A tutaj myślę, że raczej, no myślę, że to jest na pewno draw color. Więc realizujemy go. Showem. Pokazuję chujo, czy do przodu. No i wygrałem. Patrzymy w kasjer i widzimy, że Baina nam rozpierdolił jakiś frajer z asami. W tamtym spocie z asami no mógł... No w sumie nie mógł zwrócić. Równie dobrze mogłem mieć króle i mógłby wydygać. Będziemy i żeluje z batona. No i pasuje. Koniec filmiku, bo mi się nie chce. Spoko.